Siemanko widzowie, z tej strony WoNż i dzisiaj kolejny odcinek z Wężowic, który to dziewiąty? Tak, dziewiąty. I w dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie farmę. Dokładnie farmę taką. Nie wiem czemu tak w ogóle zmieniając już temat, ale lubię sobie układać tak w ekwipunku rzeczy, zanim coś zrobię. W ogóle to mamy z drewnem mały problemik, ale git jest. Którym ja to zrobiłem, bo ja... A, F. No tak. No. I dzisiaj ogólnie będziemy robić sobie farmę. I myślę, że to obserwatorium to w ogóle dokończę tak poza odcinkiem. I zrobimy takie podwodne tam jeszcze drugie obserwatorium. Że tutaj będą tam schodki na dół i ten. No więc zrobimy drugie obserwatorium. Okej. Demoby. Tam jajce są to. Zbiorę, to kurczaki będą nowe. I dzisiaj zasadzimy se te marchewki, ziemniaki i oczywiście coś, czego nie może po prostu zabraknąć, pszenicę. Wiem, że mam i tak za dużo pszenicy i mi pewnie na całą grę No właśnie. I mi pewnie na całą grę wystarczy, ale jak dają, to trzeba brać. Nie! Nie wychodzisz. I tu. Pum. Pum. Nigdy nie miałem szczęścia w wykluwaniu tych kurczaków. Oczywiście to se zbiorę, żeby mieć już plon, tak jakby. Może nie to, że plon, tylko żeby tak jakby mieć czym zasadzić. Pum. A pum. Dziękuję. Oczywiście tu zasadzę pszenicę. No i tak mam strasznie dużo tych ziarenek. Pa, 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 pa. No w ogóle nie wiem, co ja zrobię z tą całą trzciną, ale... I w kolejnym odcinku od razu zrobię taką zapowiedź. Będzie specjał, ponieważ jak dobrze wiecie, ten odcinek jest dziewiąty, czyli kolejny będzie dziesiąty, a dziesiąty to taka okrągła, a 10 to taka okrągła liczba. I w 10. odcinku, od razu wam zdradzę, lecimy do tamtej wioski i przyprowadzamy wreszcie villagera, bo tutaj wszystkich nam tak jakby ukatrupili i nie ma nikogo.
I tak trochę pusto, tylko same zwierzęta są. No i w sumie ja jestem. No i jeszcze potwory. W ogóle tamtego konia będę chciał oswoić, bo on tam stoi w miejscu. No właśnie, chodźcie, krowy. Bum. Kurde, akurat jak nie mam nic do obrony. Auć. Najgorszy moment wybrał ten zombiak. Dobra. Masz mała. Tu. Okej. Jeszcze wy. Ile ty tego żresz? Naprawdę zjadł mi wszystkie ziarna. Nie lubię cię. O, jajko. Taka jest kara za wyjście. Lepiej nie wychodźcie, bo spotka was to samo co jego. Chciałem zresztą tylko jajko wziąć. Ten będzie w ogóle też trzeba zrobić hodowlę owiec, bo z wełną jest problem, a ja bym chciał zrobić właśnie do tej farmy, to by było łatwiej. Kurczaka też wywalam. Nie jedźcie surowego kurczaka, zawsze jest niedobry surowy. No, bo chciałbym w ogóle zrobić ciągle mi się to włącza. Postawię im tu jedno. No, nie pchać się. O, chciałbym tutaj, jak się postawi dywanik, to normalnie można wejść, a one nie mogą wejść. I czy dywanik by mi się przydał, a wiadomo, co by jest potrzebne do dywanika? Owce. Ale dokładniej wełna. O, widzicie, jak szybko ten bambusik rośnie? Zbiorę tylko szybko, pójdę jeszcze nasiona. I zaraz ogarniemy to. Dobra. <clears throat> Tutaj blokuję coś. Oczywiście, że blokuję, to było niemądre tutaj sadzić. Ale tylko A tu coś blokuje? Już nie. Dobra. A tu w tym miejscu blokuje. Tu nie. Okej. Okej. Tak sobie myślałem, żeby tu zrobić tą farmę. Żeby mi tam nic nie ten. Chyba tak zrobię. Ale po głębokim namyśle w sumie... Czekaj, zbiorę tą pochodnię jedną. Tą pochodnię. Tę pochodnię się... No właśnie. A, no tak, tu jest woda. Była woda. No tak, tutaj też. Ej, bo... Jak ja mam wejść? Dobra, chyba to po prostu zabuduję. O. Potrzebna mi ziemia! Siekiera by się przydała, ale dobra, nieważne. Bum. Dobra, i tu będzie przejście. I tu. Pochodnia. Dobra. Nieważne, i tak to muszę rozkopać. Dobra. Wyciszyłem się na chwilę. Czasem tak mam, że jak coś robię, to tak się zacinam. Jakby coś w tym stylu. Ale będę musiał wziąć pochodnie, bo nie ma pochodni. Łopata też by się przydała, ale po co? Nie pomyślałam o tym, żeby zrobić drabinę.
Dobra. Pochodnie najpierw. Dawaj mi tu. Pyk. O, mam pochodnie, dobra, nieważne. <clears throat> Dawaj mi tu. Co ja jeszcze chciałem? A, deski chciałem. Na badyle. Wiesz to? Na te, na drabinki. Drzewo. Zrób to. Drewno. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, tyle wystarczy. No i proszę, normalnie można teraz sobie wejść. Dobra. Zaczniemy od rozkopania tu. Pum, pum, pum. Stawiamy ziemnię. Chciałem powiedzieć ziemniaki, ale ziemniaki to zaraz będą. W ogóle to ja zapomniałem, żeby dać tu nawodnienie jakieś. Pada deszcz. Klapę trzeba tu zrobić. Proszę drewno. To troszkę denerwuje, jak pada na łeb. Ciągle. Dobra, jak tą klapkę zrobić, bo szczerze zapomniałem. O. Klapa. I teraz pada? Teraz nie pada. No i sigma. Czy coś tam jest. No dobra, nieważne. Tak czy siak. A, wiaderko. Mam w ogóle jakieś wiaderko, czy muszę se skraftować? Jak się okaże, że mam wiaderko, a teraz skraftuję, to po prostu mistrzu ze mnie. A chyba nie mam wiadra. Tutaj zajrzę. Nie ma. Bum. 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 Wiadro.
Nie ma hydra. O, no tak. Papa zombie. O, i widzicie? Mogę tu se stać, a on się pali. Lubię ten dźwięk. Jak tu wejść? Halo? Chcę tam wejść. O. I teraz pana to. O, taka ziemia teraz wszędzie będzie. I super. To ja już zaczynam sadzić. Tutaj będą ziemniaki. Tam zrobimy drugie pomieszczenie, to będą marchewki. Potem będzie jeszcze jedno. I będą te pszenica. Ok. Jeszcze jeden blok i tutaj ziemniak. Wszystko dobrze? Wszystko. Czemu jeszcze się nie nawodniłaś? Mam na ciebie oko. Ale ten piasek jest problemem. Ewidentnie teraz jestem pod wodą. Tak, zdecydowanie jestem pod wodą.
Dobra. A w ogóle czemu ja rozwalam tamtą ziemię, jak ja teraz będę ziemię stawiał? Dobre pytanie. Ej, bo w sumie jednej rzeczy nie przemyślałem. Skąd ja wezmę wodę? A bo ja jestem tu, pod tym źródełkiem. Okej, ja myślałem, że ja jestem pod prawdziwą tą. Pod prawdziwą <clears throat> wodą. W sensie, wiecie, pod oceanem, a nie pod jeziorkiem. Co w sumie bardziej. No. No. No nie. Czemu nie mogę tu posadzić? A, bo było za ciemno. Weszły mi marchewki. Dobra. Muszę to pochodnie dać na środku. No jest ideal. Nie. Dobrze. Dzisiaj właśnie taki luźny odcinek. I raz na jakiś czas taki git. No. Dobra. Kontynuujemy. Są marchewki? Są. Są. Dobra, teraz w tą stronę, skoro tam jest jeziorko.
Na razie nie mam węgla, więc będzie mało. No tak, to bym oświetlił, ale chodzi o oświetlenie, że w sensie jest ciemno. Bym dał tu pochodnie tu. To jest git? Jest. Powie ktoś, żeby przestali ciągle... A, no tak, bo ja jestem pod. To nic dziwnego. No i teraz prawie nie słychać tego, no. Dobra. W ogóle zapomniałem zamknąć. No mi coś tu wlazło, no i słabo by było. Ja coś chciałem. A, no tak, po pszenicę przyszedłem. A nie, czekaj, ja przyszedłem po wodę. Ale woda mi się też przyda. Znaczy pszenica. Ja po wodę poszedłem i mówię, że mi się w sumie jednak przy okazji wezmę wodę. Naprawdę. Co to ma być? Wiecie co? To bardziej tą stronę to rozwalę, bo nie lubię, jak jest nierówno. Dobra. Dawaj mi tu tą ziemię. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Nie, no moja woda. Znowu muszę iść. Po prostu nie mogłem zapamiętać, w którym miejscu ją postawiłem. No. No. Tak w ogóle to odcinek z głosowania, od razu tak tylko powiem. O, ładnie, tu już rosną. Odcinek z głosowania będzie za tydzień. Czyli za to, na co zagłosowaliście, być może będzie już za tydzień. Zobaczymy, co wygra. Więc jeszcze wiadomo, może się zmienić wynik obecny.
Więc no, jeszcze jeden tydzień i koniec. W sensie nie koniec, <laughs> tylko kolejny odcinek będzie, tylko w sensie nie kolejny odcinek, tylko bo wcześniej będzie. Już się poplątałem. Chodzi mi o to, że nagram odcinek z głosowania. No dodaj to a, bo to jest coś innego, okej. Nie mam pytań. Dobra, to sobie zostawię, to tu. Ziemniaki odłożę. No. Jeszcze zobaczę tylko na szybko obserwatorium. Ach, ale ładny zachód. Okej. Kolejny odcinek tam będzie już. Bambusa mógłbym zabrać, ale mi się nie chce. Lol. No. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!